Hej, to Snafi z tej strony. Witam na moim kanale. Będziemy rozmawiać o Manchesterze United. Tak, właśnie o tym klubie. Kanał jest poświęcony tylko temu klubowi. Porozmawiamy jak kibic z kibicem. Wymienimy się jakimiś poglądami. Coś może w komentarzach powiecie. Co wy sądzicie na ten temat o budowie tego klubu? Jak to wszystko wygląda, jakie macie nadzieje, tak? No to co? Zaczynamy. Tak się zastanawiam nad tym wszystkim. Myślę, myślę, myślę i dochodzę do wniosku. No cóż, czy jest lepiej teraz? Czy są jakieś szanse na to, żeby się poprawiło? Żeby było lepiej? Żebyśmy nagle mogli się cieszyć z pucharów, z jakichkolwiek trofeów w ogóle, jakiekolwiek trofea. Już nawet nie mówimy przecież o Lidze Mistrzów teraz. Mówimy na to zwykłym trofeum jakimś. Zwykłym. Jakiś puchar ligi chociaż. Żeby od czegoś zacząć. Żeby zacząć się budować jako klub. Żeby kibice mogli się z czegoś cieszyć, prawda? No miałem nadzieję, że teraz coś się to ruszy. Ja tak przyglądam się tym meczom. Przyznam się, no obejrzałem dwa mecze z tych przedsezonowych. No widać jakąś różnicę. Widać jakąś różnicę, widać, że coś się zmienia pomału. No widać jakiś styl. No co prawda pamiętajmy, no to jeszcze no, nie jest to w pełni to, co powinno być, no ale z drugiej strony, jakby to powiedzieć, no nie jesteśmy jeszcze w optymalnym zestawieniu, tak. Tak więc no ani ten Martinez jeszcze nie dołączył do drużyny, ani Eriksen nie grał, także no to jeszcze nie wiadomo do końca, jak to wszystko by miało wyglądać. Nie wiadomo, jak to będzie z nimi wyglądało w składzie. No, Eriksena każdy zna, no wiemy, co potrafi, tak? Jeśli tylko mu zdrowie dopisze, no to jestem przekonany, że no, różnica może być ogromna. Naprawdę ogromna. A co do tych meczów, co były teraz przedsezonowe, no to no widać coś, już jest wypracowane, jakieś schematy, jakieś podania, jakaś szybka gra, pressing, cały czas nad pressingiem pracują. No chociaż te zmory przeszłości się pojawiają. No bo przecież wczorajsza bramka z Aston Villą, no to jakby nie patrzeć, błąd, duży błąd.
Przy tym rzucie rożnym, tam nie wiadomo kto go miał kryć. DH tego też nie wyszedł. No i padła bramka. No to już takie bramki nieraz traciliśmy, tak? Zabrakło koncentracji po prostu. Zresztą trener powiedział po meczu. Zabrakło koncentracji, to nie jest dopuszczalne coś takiego. To po pierwsze. No po drugie, no jak popełniają błędy, płacą za to wynikami. A jak się okazało w zeszłym sezonie, no to sami widzieliśmy, no, co to było. Zeszły sezon był taki, że no, dużo punktów straciliśmy po prostu i przez to zajęliśmy miejsce na koniec, jakie zajęliśmy, bo mecze, które powinniśmy wygrać, remisowaliśmy na przykład. Już nie mówię, że przegrywaliśmy takie jak no, okropne mecze, jak z Liverpoolem na przykład, tak, czy City, to na to się w ogóle nie dało patrzeć, to oczy krwawiły. Jeszcze ten Pogba schodzący z czerwoną kartką. Już sam nie wiem, czy on był po prostu, nie wiem, taki zmotywowany, że aż się zapomniał, czy po prostu chciał zejść, żeby nie brać udziału w tym wszystkim. Ale na szczęście tego człowieka już nie ma z nami. On od początku jakoś nie wyglądał wyraźnie. Jeszcze na początku coś tam się starał, ale później to już było tylko gorzej. Człowiek <clears throat> bardziej zainteresowany chyba mediami niż grą. Tak to trzeba powiedzieć. No ale obecnie teraz no dużo się skład nie zmienił, tak? Mamy trzech nowych zawodników. Jeszcze ktoś może przyjdzie. No cały czas się szukują na jakiegoś jeszcze ofensywnego zawodnika. No zobaczymy. No Fred wygląda nie najgorzej też. Trzeba to powiedzieć. Wygląda no dużo lepiej niż przykładowo, dajmy to rok temu, gdzie popełniał mnóstwo błędów. No teraz też mu się jakieś sporadyczne błędy zdarzają, które oczywiście nie powinny się zdarzać. No ale i tak jest lepiej jak było, tak? Zawsze to coś lepszego. Zawsze jakoś no, poprawił to wszystko, no i idzie do przodu trochę, no, rozwija się, no. Przede wszystkim się jakoś rozwinął. No, znaczy dobrze wiemy, że no, coś tam potrafił, bo to przez Brazylijczyk, tak, no ale jakoś nie potrafił tego z siebie wydobyć, jak do nas przyszedł. A w tym momencie, no widać, że no coś tam jakoś, nie wiem, no coś się w nim zmieniło i trochę tej Brazyliany załapał, którą ma we krwi przecież, tak? Tylko że jakoś to nie szło mu to po prostu <clears throat> na co dzień. Jakoś jak oglądaliśmy te mecze, to jakoś to nie wyglądało, te błędy, te jakieś straty piłek. No to było najbardziej irytujące te straty piłek, tak? Po których szły kontry dla przeciwnika.
No ale w ostatnim czasie się poprawił, chociaż też nie wiadomo na jak długo, tak? Każdy jest tylko człowiekiem, znowu coś mu się tam w głowie przestawi i zacznie znowu coś, jakieś głupie rzeczy robić. Chociaż patrząc na tego naszego nowego menadżera, no to nie sądzę, żeby coś takiego uszło płazem, tak? I po prostu to może kosztować miejsce po prostu w składzie i tyle. Na jego miejsce może <clears throat> wejść ktoś inny. Tylko że kto, tak? Teraz można myśleć. No, to jest, niby wszyscy myśleli, że to jest taki defensywny, no, a się okazuje, że jest taka bardziej się czuje lepiej jako jakaś taka ósemka, no ale w tym momencie no to mamy, tak, mamy Bruno, który grywa na dziesiątce, ale może grywać na ósemce, tak. Jest Eriksen, który jest też na wskroś ofensywnym zawodnikiem. Nie wyobrażam sobie, że jest po to ściągany, żeby siedzieć na ławce, tak. Więc no ja myślę, że no będzie grał, nie? No będzie grał, jak tylko się wprowadzi do drużyny, to będzie grał. Razem z Bruno mogą stworzyć no, ciekawy duet, tak. Jeszcze do tego wszystkiego McTominay, no to on może się by zajął tą defensywką, tak. No Martinez, mówią, też może grać jako defensywny pomocnik. Niekoniecznie musi grać w obronie. No zobaczymy, no. Jest kilku młodych, nie? Zawodników jeszcze, którzy no tam przebijają się do tego składu. Jest cały czas Garner, nie wiadomo czy zostanie, czy znowu będzie wypożyczony. Forest się prezentował całkiem nieźle. Robił dobre wrażenie. Miał przede wszystkim liczby jakieś, tak. A co nie jest taką sprawą oczywistą, jeśli chodzi o defensywnych pomocników. No i jeszcze tak wracając do tego wczorajszego meczu, no to wynik, ja bym powiedział, no pierwsza połowa zdecydowanie była dla nas i to, no, to 2-0 było do przerwy zasłużone, no a po przerwie to też nie oszukujmy się, no nie graliśmy jakoś rewelacyjnie, to po pierwsze, no ale po drugie też z drugiej strony patrząc, to nie było przecież boisko, tak, to było jakieś kartoflisko. Ja wiem, że można powiedzieć, że to no dla dwóch stron jest takie same boisko, tak, a raczej to kartoflisko było i oni jakoś te bramki strzelili. No ale przypominam, to są mecze przedsezonowe też i tu mamy przetrenować jakieś schematy, tak, które później będziemy wdrażać w lidze. No a wczoraj to się nie dało nic wdrożyć przecież, no bo to ta piłka tam chodziła jak chciała, tak, to wyglądało, jakby dziki weszły i zryły to murawę tą. No i tak to jakoś wyglądało, no ale no nie wiem, no. No moim zdaniem to wczoraj to taki ten mecz to nic nie daje. Znaczy, nie jestem trenerem, pewnie trenerowi coś tam da, ale tak jak dla mnie zwykłego kibica, no to pokopali się tam trochę, bo było trudno tę piłkę gdzieś przyjąć. No, jak wyszło, jak kopli, jak wyszło, tak się udało, to jak za łebka się grało gdzieś.
Na boisku szkolnym, czy tam gdzie indziej na jakiejś łące, w parku, w piłkę i ta piłka tak też skakała jak chciała <clears throat> i jak skoczyła, to dobrze, to się dobrze gdzieś tam coś kopło, jak skoczyła źle, odskoczyła. To się za nią biegło później za tą piłką, żeby ją w ogóle opanować, tak. No i to było tutaj tak samo przecież, no. A z każdą minutą było tylko gorzej i gorzej. Ta murawa wyglądała jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, przecież się jeszcze raz rozpadało tam podczas tego meczu. I jeszcze się to bardziej pogorszyło. I teraz biegali wszystko, no i tam no, zapomnieć można o jakichkolwiek schematach, tak, grania, żeby coś kopnąć, piłkę prosto rozegrać tu, tam. No to raczej nie, no, to przecież <clears throat> to bez porównania z tymi boiskami przecież treningowymi, co mają, tak, co mają tutaj na Carrington, gdzie można sobie spokojnie akcje zawiązywać jakieś, przetrenować coś. Te mecze też właśnie mają służyć, jak już mówiłem wcześniej, no tak wytrenowaniu jakichś schematów z przeciwnikiem. No ale to wczoraj to tam no nic nie było. Dziwne, że to w ogóle się zgodzili grać na to. Ja wiem, bo to kasa medialnie, no to wszystko pieniądze z tego mają, no i no, tylko dlatego, bo jakby to był zwykły sparring gdzieś tam ho, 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 nikt by tego nie widział, to myślę, że by się nie zgodzili na to grać, bo to byłoby ryzyko kontuzji też, tak, przy takich warunkach. No ale no, pieniądze, tak. Pieniądze, promocja, to jest najważniejsze. W tym momencie, co no, Ronaldo pewnie odejdzie, pewnie nie zostanie. No więc zarobek z koszulek spadnie, tak? <clears throat> Bo tą siódemeczkę zawsze sobie ludzie kupowali, tak, z Ronaldo, a mecze. No w tym momencie, no to trzeba promować na tych wyjazdach zawodników innych, tak? No bo skoro Ronaldo nie będzie. Ale w tym momencie, no to no, Eriksena jeszcze nie ma, więc jak go zapromować? Jak go zapromować, jak jeszcze go nikt nawet w akcji nie widział? Może jak się uda, to jeszcze zagra z tym Atletico, tak, w Norwegii. No ewentualnie też licząc tylko jeszcze w tym meczu ostatnim domowym, tak, co będą grać. To może wtedy wyjdzie. No musi w końcu się też pokazać jakoś też, chociaż jeden mecz zagrać jakiś, najlepiej byłoby dwa, albo po połówce, no bo to jeden mecz jest chyba w sobotę, drugi w niedzielę, więc no dwóch pewnie pod rząd się przecież nie da zagrać, ale po połówce się by dało zagrać, tak? Połówkę tu, połówkę tam i jeden cały mecz do kupy sklecony, to przynajmniej tyle, żeby cokolwiek już pograć z chłopakami, zanim się ta liga zacznie. Bo też nie ma co liczyć, że on od razu wyjdzie w pierwszej jedenastce, no bo tyle nie gra.
Jeszcze z nimi kontrakt podpisał jakiś czas temu, a jeszcze z nimi ani razu nie zagrał, nawet się z nimi nie przywitał jeszcze ze wszystkimi, więc nie ma co na to tutaj liczyć, myślę, no ale ogólnie rzecz biorąc jestem pełen nadziei, tak, że jak już się wkomponuje, to że będzie to jakiś dla nas duży walor ofensywny w rozgrywaniu akcji, no bo sam Bruno, no to zeszły sezon miał bardzo średni, poprzedni świetny, zeszły bardzo średni, no ale też może na nim spływa zbyt duża odpowiedzialność, jemu zbyt bardzo zależy. Widać było, że w wielu meczach był sfrustrowany. No ale sam to można powiedzieć bił go w mur, tak, trochę w niektórych meczach, tak się oglądało. Zaraz może z Eriksenem będzie trochę to lepiej, tak, będzie miał z kim popykać sobie tą piłeczkę, jakieś krótkie zagrania, coś. I może coś z tego będzie, tak? No zobaczymy, no w każdym razie, no moim zdaniem to jest świetny deal. Gościu kupiony, pozyskany w sumie za darmo, tak? No, dużych pieniędzy też ataki nie dostał. No i tak, no, dla zwykłego zjadacza chleba to są potężne pieniądze, tak? To 150 tysięcy na tydzień funtów. Ale ogólnie patrząc na skalę zarobków w tym klubie, to nie jest to nie wiadomo ile, tak? I to się rozpatruje jako takie średnie zarobki, można powiedzieć, w tym klubie. W tym klubie, tak. Ale no tak, to co jeszcze? Martinez, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to przeniesie. Liga holenderska to nie jest jakaś topowa liga, tak. Bardzo, więc no zobaczymy, nie? No chociaż mówią, że jest tak dobry, tak, że twardo gra. Ksywa rzeźnik. Gra też w reprezentacji Argentyny. No więc coś tam chyba potrafi, tak? Zobaczymy, jak się szybko wkomponuje. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Jak ta liga holenderska się prezentuje na tle <clears throat> tutaj Premier League. Jak ci zawodnicy się będą prezentować. Co ten Malacia pokaże tak naprawdę. Bo tak naprawdę to wiemy tyle, co tam widzieliśmy na internecie w większości, tak? No bo przecież też nikt nie oglądał namiętnie. Nie oszukujmy się, co tam PSV grało, tak? Czy jakieś te inne drużyny przecież. To z holenderskich z jednej się można skupić na Ajaxie, tak? Który się widzi tam co roku w pucharach. A tak, no to przecież <clears throat> ktoś musi we wszystkim tak już naprawdę siedzieć, oglądać wszystko od świtu do nocy, a wiadomo, nie każdy ma na to czas, żeby tak siedzieć i oglądać przecież. Także To wszystko bym powiedział, no jest optymistyczne, tak? Jest optymistyczne z tego względu też, że chyba pierwszy raz od dość dawna, od bardzo dawna nie wydaliśmy na razie tak dużo na transfery, tak? Mamy 3 zawodników, a wcale tak dużo pieniędzy nie wydaliśmy jak w poprzednich latach. Także to, bo to przecież, no nie wiadomo, pieniądze nie grają, tak? To się liczą umiejętności, liczy się charakter, zawziętość, ciężka praca, tak? Przecież i to szczególnie tutaj w takim klubie jak Manchester, tak? <clears throat> Tutaj zawsze się liczyła ciężka praca. Przecież nie wszyscy byli wirtuozami. Nawet w historii przecież, nie? Gary czy Phil Neville to nie byli jacyś wirtuozi. Oni ciężko pracowali przecież. <clears throat> Żeby grać, żeby być na tym poziomie, na którym byli. Także no pracować, pracować, jeszcze raz pracować, tak? I słuchać, co trener ma do powiedzenia, myślę, no bo to z tego, co się słyszało, no to jak był Rangnick, nie bardzo go ktoś chciał słuchać, tak? Co w ogóle ma do powiedzenia, chociaż nie ulegał wątpliwości, no miał gość jakąś wiedzę pewnie, tak? No ale nie był wystarczającym, widać, autorytetem dla naszych zawodników. A pewnie w szczególności Pogby i jego tam przyjaciół, nazwijmy to tak. Ale tego człowieka już nie ma w klubie. Teraz całuje ziemię w Turynie, mówi, że tam jest jego dom, tam jest jego miejsce. Niech tam sobie siedzi, tak? Niech tam sobie gra. Zobaczymy, czy się odrodzi, czy się nie odrodzi. To tam będzie ciekawe, czy będzie się tam leczył, czy będzie znowu do Dubaju latał sobie leczyć się, bo no, tam ma chyba najlepszy leczniczy klimat. Dubajski jod chyba tam wdychał. I może dlatego tak mu było świetnie tam. No, ale nie mówmy o historii, tak. Także no zobaczymy, co to będzie, zobaczymy, jak będą grać. Nadzieje są duże. Chciałbym, no nie mam oczekiwań takich, żeby od razu w tym roku zdobywać mistrzostwo, tak? No bo to trzeba czasu, to jest wszystko proces, tak? Budowanie takiej drużyny to jest proces. Więc no ale przynajmniej, żeby co roku ta Liga Mistrzów była, tak? Na początek, no i jak już mówiłem, no ten puchar, chociaż jakiś jeden, jedyny puchar. Wystarczy mi ten puchar taki, no jakiś nawet krajowy już teraz, tak? Czy puchar Ligi Angielskiej. To coś takiego nawet chociaż na początek. No to musi być coś, co tych chłopaków zwiąże, tak? Co tych chłopaków połączy razem, jakiś wspólny sukces. Żeby uwierzyli, <clears throat> że ciężką pracą można coś osiągnąć, tak? Że to daje efekt wszystko. No nie wiem, żeby się stali jakąś taką bardziej rodziną, tak? Żeby nie było podgrupek w drużynie, tak jak bywało to wcześniej. Żeby wszyscy razem za siebie walczyli.
Moim zdaniem to jest najważniejsze w tym wszystkim. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie to był taki odcinek próbny, żeby zobaczyć, czy w ogóle jest zainteresowanie na coś takiego na polskim rynku. Jest kilka kanałów anglojęzycznych, no ale polskiego Manchesterze jakoś tak nie zauważyłem, żeby cokolwiek w ogóle było, żeby cokolwiek sobie porozmawiać, tak, kibic z kibicem. Ja nie jestem jakimś znawcą wielkim, nie jestem dziennikarzem i po prostu jestem zwykłym kibicem, który no, lubi sobie porozmawiać o piłce. A jak sobie lubię porozmawiać o piłce, to czemu mam czasem sobie nie porozmawiać też do kamery, do, jakby to powiedzieć, większej publiczności, tak. <clears throat> Żeby też się z kimś podzielić to, co się myśli, wymienić sobie jakieś zdania może w komentarzach, tak. Kto coś tam uważa. Jeden się może zgadzać, drugi może się nie zgadzać. Są wolne media przecież, tak? Każdy może myśleć tak, jak chce. Tu się nikomu nie narzuca przecież, że woli swojej. I nikt nikomu nie będzie wmawiał, czy lepszy był, nie wiem, Ronaldo, czy lepszy był Rooney. Każdy może mieć swój odbiór, tak, i swoje zdanie na ten temat. Ważny jest wynik końcowy, tak. Ważne jest to, żeby w końcu wrócić na właściwe tory. Na właściwe tory, jakie były za Alexa Fergusona, naszego wspaniałego trenera, tak. I to jest chyba najważniejsze, żeby wróciły te dawne lata świetności. A na razie, cóż, obserwujmy, co będzie dalej. Czekajmy, jeszcze zostały dwa mecze. Niedługo później będzie liga za 2 tygodnie. Zobaczymy, jak wystartujemy. I zobaczymy, na co nas stać. W sierpniu mecz z Liverpoolem ligowy. No zobaczymy, <clears throat> jak tam się z nimi zmierzymy, jak to będzie wszystko wyglądało. W każdym bądź razie, na razie to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.